Like a Hellcat.
Siemanko, witajcie w drugim odcinku na kanale KDK Football. W dzisiejszym odcinku ja, bramkarz oraz Dominik. Siemanko.
Cześć, kolejna.
Dawaj bramkarz, tu do nas.
Siema.
Siema. Zmierzymy się w piłkarskich wyzwaniach na Orliku. Zapraszamy. I pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę. Gra polega na tym, że ja, Dominik oraz bramkarz będziemy ze sobą rywalizować właśnie w piłkarskich wyzwaniach. Mamy cztery kategorie wyzwań. Rzuty wolne, rzuty karne, woleje i sam na sam. W każdej z kategorii mamy trzy próby. Zapomniałem dodać, że za rzut karny mamy 1 punkt, za rzut wolny 2 punkty, za wolej 3 punkty i za sam na sam 2 punkty.
Ja lecę z karnymi na początku.
Chyba że bramkarz obroni, to bramkarz zgarnia 2 punkty. Dominik wybrał sobie pierwszą kategorię, czyli sam na sam.
Karne.
Przepraszam, karne. Dominik ma 3 próby. Pierwszy nie strzela. Druga próba.
Ludzie, ja ogólnie jestem słaby w karnych i we wszystkim.
Aż taki słaby nie. Nie trafia. Trzecia próba, ostatnia.
No chociaż jeden by wpadł.
I nie. Słupek.
Dlaczego?
Na Dominika koncie 0, na bramkarza koncie 0 i na moim koncie na razie 0. Zapraszamy dalej.
Kuba wybrał, że będzie strzelał wolne.
Co to nie?
No.
Dobra.
Zobaczymy, jak mu to wyjdzie.
Masz nie bronić. Mamy niskiego bramkarza, czyli pod poprzeczkę mogę spokojnie wykończyć. Tylko najpierw muszę trafić.
Jest gol.
Wow!
Kuba leci ze swoją drugą próbą.
Jak trafię, będę miał 6 punktów i oby to mi siadło.
No i wtedy to ja już będę miał marne szanse.
Spróbuję znowu coś pod poprzeczkę.
Nie ma bramki. Dobra, Kuba leci ze swoją ostatnią próbą.
Maksymalnie mogę zrobić 9. Może te 6.
4 punkty. Możesz teraz maksymalnie dostać.
A no tak, bo to nie było za 3.
No.
No teraz 4, ale tak ogólnie to 6, a nie 9. Myślałem, że wolny jest za 3, zapomniałem.
Dobra. I nie wykorzystuje, czyli ma 2 punkty.
Ja jednego trafiłem z wolnego, czyli mam 2 punkty, Dominik ma 0, a bramkarz obronił, czyli też ma 2 punkty. Czyli 2, 2, 0.
Ja wam powiem, czemu nie strzelam, bo ja mam ten pechowy zegarek.
A sam na sam za dwa. Gol? Dobra, uznajmy, że bramka. Kamera nie widziała, ale uznajmy, że gol. Dominik trafił swój pierwszy strzał sam na sam i wyrównał się do nas. Jest 2-2-2. I nie ma. Trzecia próba, ostatnia. Czy Dominik zgarnie 4 punkty w tej rundzie? Nie zgarnia. Ale było blisko. Dobra.
Teraz Kuba ma swoją szansę.
Lecę go pokonać.
Dobra, Kuba leci znaczy sam na sam. Nie ma bramki. Dobra, Kuba ma swoją drugą próbę. Na razie bramkarz z nami wygrywa.
No właśnie wyszedł na prowadzenie po tej.
<clears throat> On ma 4 punkty. My mamy po 2.
Patrz, jak się cieszy.
I siła. Jest gol.
Będzie trwać.
Dobra, Kuba leci ze swoją próbą.
Wyrównałem się z bramkarzem 4-4-2. Spróbuję go pokonać.
4, 4, 2.
Jeszcze trochę coś.
No też idzie na siłę, ale broni bramkarz.
No, bramkarz drugi raz wyszedł na prowadzenie. Wygrywa z nami 6-4-2. Różnica 2 punktów. Dominik teraz próbuje z wolejami.
Ej, uznajmy, że to nie była próba.
Była. Liczy się.
Ej, może piłka się odbić więcej niż raz?
Nie, raz. Dobra. Lecimy z drugą próbą. Druga próba. Ale blisko. No tutaj Dominik podjął się sporego wyzwania, bo wolej z tych czterech jest najcięższy, ale ma najwięcej punktów.
Dla mnie jest najcięższy jednak wolny.
Wolny? Dobra. Ej, bramkarz, obroniłeś to? Dobra. Czyli nadal utrzymuje się tak, jak było. Trzeci. Ostatnia i...
Ale blisko.
Bramkarz, byś się wyciągnął, byś lekko tarnął, to byś dostał 2 punkty. 2. Za każdą twoją obronę jest 2. Dobra, teraz ja.
Dobra, teraz Kuba chyba z wolejem.
Tak.
No, czyli on próbuje woleje.
Najcięższa, ale najwięcej punktów. Mogę coś z tego mieć.
Broni bramkarz.
Patrz no.
Dobra, próba Kuba próbuje.
Bramkarz ucieka.
Oj, chyba wyjdę najsłabiej dzisiaj w odcinku.
O nie.
Nie ma bramki. Wyrąbana piłka. Dobra, Kuba leci ze swoją ostatnią próbą. U nas w ogóle przed chwilą ludzie był pan Paweł. Paweł Jumper. Autograf był. Zdjęcie było.
Czyli nawet jak strzela, to mi to nic nie da.
Z Pawłem Jumperem.
A tak.
Dobra.
Nie.
Jest, metr 50.
Średnio. Teraz Dominik idzie sam na sam. A, od bramkarza.
Była właśnie siła.
Dobra, druga próba. Dawaj od razu. Już bez ucinania. O! Dawaj drugą.
Ostatnia próba.
A, sorry, trzecią. Coś się dzisiaj mylę. A, siła! Siła, zes jak nie wiem co. Znaczy w sumie nie był aż taki zes jak mój, ale...
Ale jednak jestem bambikiem.
No właśnie tak. Teraz ja.
Teraz Kuba leci ze sam na sam. Zobaczymy. Jest gol. Niestety. Dobra, Kuba leci ze swoją próbą drugą. Idzie też siła, ale nie ma bramki. Dobra, Kuba leci ze swoją ostatnią próbą. Pójdzie wolej. Niecelny.
Teraz właśnie dodaliśmy taką zasadę, że jedną konkurencję można wykonać dwa razy. Wymyślona znaczy zasada przez bramkarza. Dominik leci.
I kto pierwszy dojdzie do 20?
No.
Wygrywa filmik.
Kto pierwszy dojdzie do 20, wygrywa. A, bramkarz na odczucie. Zresztą możemy zrobić, jak to zajmie drugie i trzecie, rozstrzygnąć karnymi. Nawet jak trzeci będzie miał mniej punktów.
Czyli ja mam 6.
Ja mam ile? 8?
Nie, ty masz też 6, ty też 6.
A, dobra, dawaj od razu, bez ucinek. Poprzeczka. Ale Dominik ma 6 punktów. A ile miałeś wcześniej?
4.
Ale przecież karny jest za jeden.
A, to mam 3.
<laughs> Dobra. Czyli ja mam drugie miejsce. Dobra, bramkarz 12. Bramkarz tu ma od nas łatwiejsze zadanie o dużo. Ale cóż. Życie. Dobra, teraz ja. Lecę z karnymi, bo jeszcze karnych nie strzelałem.
Kuba leci również z rzutami karnymi.
Piękna bramka. Dobra, dawaj szybko.
Bez odcinek?
Bez.
Dobra.
Nie wiem, czy da radę wrzucić filmik na YouTube.
Nie da rady to...
Ponieważ są częste problemy techniczne.
Dominik jest trzeci. W ogóle mieliśmy wstawić przedwczoraj chyba.
No, mieliśmy wstawić przedwczoraj filmik, a dopiero nagrywamy go dzisiaj.
Były niewypały.
Tak.
Dzisiaj nagrywamy i dzisiaj wstawiamy.
Jak będzie można. Nie ma bramki.
Nie no.
No i ostatnia próba Kuby. Ja chyba teraz pójdę znowu w oleje.
Ryzykuję.
Ryzyk fizyk. Czubiks! Popłaca. Niestety.
Dominik leci drugi raz z wolejami. Niecelny. Dominik traci punkty. No bo my musimy wygrać. To będzie obciach. A czy ty masz tak ułatwione zadania?
Patrz! Jak wpadało!
A ładna. Dawajcie bez ucinek. I nie. Chociaż niecelny bramkarz punktów nie zdobył.
Kuba leci ze swoją pierwszą próbą wolnych.
Muszę trafić.
Musi.
Lec.
Nie trafi. Pan Paweł nie trafia.
Patrz, pierwszy raz na odcinku się rzucił.
Pierwszy raz!
Ale jeżeli chodzi o odcinek, to tak.
To jest kurde. Trzeba to upamiętnić. Ładna interwencja i rzucenie się.
Ja idę dalej, bo z daleka mi lepiej idzie. Nie wiem czemu tak mam. Się na mnie ciesz. Dominik zaraz strzeli 3 woleje.
Broni. Niestety. Nie leciało w bramkę, ale... Kuba leci ze środka teraz z wolnym. Dawaj z Krychowiaka.
Krychy?
No. On jak walnie z krychy to...
Aj nie, bo zaryję o ziemię, ale dobra.
Nie, dawaj. Zabijesz bramkarza.
Wiem, ale się cykam, że zaryję.
Dawaj. Piszcie.
Ale krychy słabo poleci. Dobra.
To jest właśnie... Uczył się od Krychowiaka.
Ale nie. Teraz jesteśmy ja z Dominikiem w niebezpiecznej sytuacji, bo jak bramkarz obroni, to wygrywa. Nie możemy być przegrywami. <laughs> Ale mu zeszło.
Bramkarzowi brakuje jednej interwencji do wygranej.
No. Oby tego nie trafił. Dominik po krótszym próbuje, ale podpowiedzieć bramkarzowi.
O kurczę, mać.
Coś ci zeszła. No nie, no serio! Dominik teraz.
Nie zejdzie mi! Nie zejdzie mi teraz!
Jak trafisz chociaż bramkę, to musisz strzelić albo wywalić.
Jest! No jaki ten? Kiel.
Debil.
No tak średnio.
Piłka wyleciała.
Czyli bramkarz za wybicie piłki nie dostaje 2 punktów. Wygrywam. Dawać, gramy w dupę.
My już kończymy na dzisiaj. Jeszcze dzisiaj postaram się zmontować film i wstawić.
Zwycięstwo!
No, bramkarz się cieszy, że pierwszy raz chyba wygrał z nami. <laughs> Ale dobra. My już się żegnamy, do zobaczenia.
Tam
Siemanko.